Cześć, witam Was w 143 chyba vlogu. Moi drodzy, dzisiaj będę bohaterem domu. Nie, żartuję oczywiście, ale pokażę Wam dzisiaj takie typowe, bieżące, drobne naprawy w domu, czyli wymiana zamka, naprawa jakichś tam drzwiczek, wstawienie szyby, może nawet nie szyby, takiej pleksy w drzwi, poprawa klamki, takie drobiażdżki, typowe drobiażdżki, które no może nie na co dzień się robi, ale no częste są w mieszkaniu, które wymagają właśnie tej naprawy, poprawy. Także dzisiaj takie kilka prac takich drobnych w jednym pomieszczeniu. To jest stały klient, którego serdecznie pozdrawiam. No cóż mogę więcej powiedzieć, jak to wyszło, zobaczycie na materiale. Tutaj dużo nie ma co mówić, bo nie chcę Wam uprzedzać. Cóż, dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, jak zawsze za subskrybowanie. Jest nas powoli, bo powoli, ale coraz więcej, co mnie bardzo cieszy i motywuje do dalszej pracy właśnie nad tymi vlogami. Także życzę miłej niedzieli, miłego oglądania i jak zawsze do zobaczenia za tydzień. Cześć! Hej, cześć moi drodzy. Dzisiaj jedziemy na Wyspę Sobieszewską. Dawno tam nie byłem, ostatnio w zeszłym roku chyba. Mam tam kilka jakichś tam drobnych napraw. Jakaś wymiana zamka, wstawienie takiej pleksy w drzwi, no, szyby, no pleksy w drzwi. Tam z kranu gdzieś woda nie leci. Takie same duperelki, no ale też trzeba robić. Powiem Wam, że <laughs> Co do Wyspy Sobieszewskiej, to przyznam się, że lubię tam jeździć, bardzo lubię to miejsce. No oczywiście nie w sezonie, w sezonie w ogóle nie lubię <laughs> jeździć, bo jest strasznie duży ruch, ale po sezonie no przesympatyczne miejsce ta Wyspa Sobieszewska, bardzo lubię. No ale wracając do pracy, no pleksę kupiłem, zamek Gerdy kupiłem, także nie wiem, co tam jeszcze tam mówi, że tam poznajduje, bo tam mu się nazbierało kilka rzeczy i chciałby to ponaprawiać. No takie robótki, duperelki, wszystko i nic. Też nie wiem dokładnie, co tam, poza tym zamkiem i tą pleksą to, i tym kranem, to nie wiem, co tam jeszcze będzie. No ale tak jak już niejednokrotnie mówiłem, lubię wyzwania, <laughs> lubię niespodzianki. Oczywiście te pozytywne niespodzianki, bo <laughs> nie do takich złych niespodzianek nikt nie lubi. No dobra, co tu dużo gadać. Nie za dużo mogę wam powiedzieć, bo sam nie za wiele wiem na chwilę obecną, ale no myślę, że uda się nagrać i zobaczymy, co tam zdziałamy dzisiaj. Także co, jedziemy i do zobaczenia na miejscu. No, jesteśmy na miejscu i no co, trzeba przygotować narzędzia, wziąć części i iść do pracy. Czyli tak, musimy tutaj wziąć jakąś wkrętarkę, końcówki do wkrętarki. Jak widzicie, no tutaj wszystko mam jeszcze w miarę poukładane. Tam kiedyś, jak szykowałem auto, ktoś się pytał, czy będę miał po jakimś czasie porządek. Jak widzicie, no mam w miarę porządek, staram się bynajmniej mieć porządek na pace, no to dużo. Jak jest porządek, wiem gdzie co jest, z grubsza to wszystko łatwiej. Tutaj jest nowy zamek, który będziemy wymieniać. W sumie jest taki sam jak był, tylko tamten po prostu już się zacina, stary jest, po prostu wymienimy na nowy. No i ta pleksa też, gdzie będziemy to wstawiać w drzwi. No i idziemy działać. Tutaj tą pleksę odstawimy na razie na bok. Tutaj właśnie w tych drzwiach będzie. Wymiar na szerokość pasuje, tylko tam później będę musiał dociąć na długość. No ale to odstawiamy, będziemy później z tym walczyć. Teraz idziemy walczyć z zamkiem.
I tutaj tak, trzeba powyciągać zaślepki, bo pod tymi zaślepkami są wkręty. Wystarczy śrubokrętem podważyć i te zaślepki sobie ładnie odchodzą. I teraz tak, końcówkę na kluczyk, tam bodajże dziesiątka była. Mam tutaj taką nawkrętarkę, tak żeby to usprawnić sobie, żeby szybko poszło. No i odkręcamy, to jest na 4 śruby, także nie ma dużo kręcenia, a wkrętarką to już całkiem szybciutko idzie. No i w sumie zamek mamy odkręcony. To na bok. Tu jeszcze rozeta niby w dobrym stanie była, ale w komplecie była nowa, no to po prostu starą wykręcę, wkręcę nową. No i tutaj nowy zameczek. Jak widzicie, jest dokładnie taki sam jak był, także tutaj otwór już jest gotowy. Także to jest taka, można powiedzieć, formalność wymiana tego zamka. No i przykręcamy z powrotem zamek. Tutaj trzeba dobrze to dociągnąć, sprawdzać, czy się śruba tam nie okręca, ale drzwi solidne, z desek nie puste, także te śruby, wkręty naprawdę tutaj solidnie trzymały ten zamek. No i teraz sprawdzamy, czy pasuje, czy zamyka.
Zaślepki można założyć, jak wszystko gra. Oczywiście zaślepki nowe od nowego zamka. Zresztą teoretycznie wszystko takie same w tym starym było, ale jak jest nowe, to zakładamy nowe. Tego uchwytu nie zmieniałem, bo ten uchwyt był zakładany. Potem była ta boazeria zakładana, także tutaj byłby problem z wymianą tego uchwytu. Także tam ustaliłem, że uchwyt zostawiamy. No jeszcze tutaj sprawdzę na klucz, czy się lekko, swobodnie zamyka. Przekręca, ale teraz tą rozetę. Tamta stara po prostu była już wypłowiała, a jak już była nowa, no to czemu mamy nie założyć nowej? No i wkręty dokręcamy, to już taka też czysta formalność. Teraz jeszcze raz sprawdzam, czy przez tą rozetę wszystko dobrze zamyka. Jeszcze oczywiście od zewnątrz zamknę, to już żeby dokładnie sprawdzić, żeby później klient nie miał problemów. Że wszystko ładnie chodzi, klucze klientowi oddałem. Tutaj jak widzicie, klucze są z kodem, jakby trzeba było dorabiać. No i tutaj to mamy. Później jeszcze wrócę tutaj poprawić klamkę, ale to już na koniec. I teraz szyba. No tutaj musiałem odbić, że tak powiem, listewki boczne, znaczy na dole w sumie i od spodu wsunęłem ją całą, tylko najpierw musiałem ją odmierzyć, tą szybę, no szybę za dużo powiedziane, tą pleksę odmierzyć na długość, bo na szerokość pasowała idealnie, ale była za długa, więc tutaj przyłożyłem ją tak, jakby miała być i na rantach zaznaczam, potem miareczką odmierzę, zrobię linię i to przytnę. I tutaj tak odmierzam, żeby od góry do dołu idealnie wchodziła, żeby po prostu później tam nie latała, nie była luźna w tych ramkach.
No jak z dwóch rogów odznaczyłem. Teraz jeszcze miareczką patrzę na rogach, jaka jest odległość. I robię jeszcze kilka kresek na szerokość. Potem przykładam wzdłuż kresek i odrysowuję linię. No i teraz najlepsza część, bo trzeba będzie to dociąć. A jak wiecie, te pleksy są strasznie kruche. Tutaj trzeba odpowiedni brzeszczot wziąć, no bo po prostu <laughs> lubi pękać przy cięciu. Jak się zły brzeszczot dobierze, za szybko się będzie cięło, to po prostu może dociąć. I tutaj w miarę równo położyć, żeby nie było luzów. Tu mam takie drobiazgi, właśnie brzeszczoty do wyrzynarki między innymi. I tutaj właśnie brzeszczot do plastiku z takim drobniutkim zębem. Tu jeszcze, jak pamiętacie z poprzedniego vloga, miałem właśnie do cięcia płyty, także no tam ząb jest za duży, tak żeby tam poszarpało albo by popękała ta pleksa. Także tutaj zmienić na drobniutki ząbek. No i oczywiście prędkość wyrzynarki też zmniejszyć, żeby tam na pełnym ciągu, że tak powiem, nie szła. No i tam w miarę, no, żeby ona też nie latała jak najbliżej murku, czy tam stoliku, gdzie będziecie jakbyście cieli, to właśnie jak najbliżej, żeby ona nie latała, bo mówię, lubi się wyłamywać przy takim cięciu. Trzeba tutaj powoli, powoli, delikatnie, cierpliwie, mieć cierpliwość do tego. I pamiętać, żeby dociskać, żeby to nie latało. Także mamy docięte. Teraz będziemy mogli pójść to założyć.
Tutaj tylko od dołu ona jest na tyle giętka, że można taki letki łuk na niej zrobić, ją wsunąć i potem tylko od spodu listewkę dobić gwoździkami. Także tutaj, no powiem Wam, no najgorzej było z odbiciem tej listewki. Ona była no dość solidnie sklejona, także tutaj, no tak, żeby jej całkiem nie złamać, wybić, no powiem Wam, trochę było gimnastyki, no ale się udało tak w miarę to zrobić, tą szybę założyć. Najważniejsze, że tą szybę się udało założyć, listeweczkę takimi cieniusieńkimi gwoździkami pozbijać. Jak widzicie, nawet młotek wziąłem. Także szybę mamy zrobioną. Teraz idziemy, bo tutaj drzwi od łazienki, część drzwi ocierała o podłogę. Czyli tutaj multitoolem leciutko przytniemy. Tu nawet można też generalnie zdejmować drzwi i na zdejmowanych drzwiach, ale tu akurat no też nie było możliwości, bo jak ta wszechobecna boazeria i tam jest zabudowany zawias, także no był problem ze zdjęciem drzwi, ale pomyślałem, że tutaj multitoolem można ładnie wyciąć ten kawałeczek, który właśnie ociera o podłogę. Także no na pewno zdało egzamin, tylko troszeczkę trzeba było też się pobawić, troszeczkę cierpliwości, przymierzać, patrzeć. Tak, bo tu nie to, że blokowało te drzwi, ale tam no lekko obcierało i klient mówi, że go to denerwuje, żeby tam chociaż trochę zrobić, żeby te drzwi się nie obcierały. Tu jak widzicie te drzwi no takie starsze jeszcze perelowskie, drewniane, także naprawdę solidne drzwi.
To kwestia właśnie, nie wiem, czy tam zawias, czy drzwi się wypaczyły, czy podłoga, ale tu właśnie na przodzie odrobinę obcierało i właśnie to musiałem te obcieranie zlikwidować. Tutaj też taki, widzicie, sposób latarką przyświecać na przestrzał i wtedy widać, gdzie jeszcze obciera. Także delikatnie multitoolem podocinać i praktycznie i teoretycznie bez zdejmowania drzwi można zlikwidować te obcieranie, a tego praktycznie cięcia nie widać później. Tylko tutaj w różnych pozycjach, w różnych momentach łapało, także trzeba było tymi drzwiami, no, po całym tym skosie drzwi, jak idą, przesuwać, żeby wyłapać te wszystkie obcierania. No ale ten, co wymyślił multitoola, to powinien dostać Nagrodę Nobla normalnie. No, tak ułatwia robotę. Także widzicie tutaj ten kawałeczek i teraz drzwi swobodnie sobie latają w tom i z powrotem. Także tutaj nie było jakiejś tam wielkiej roboty. I na koniec jeszcze jeden taki, no, drobiażdżek, tutaj języczek właśnie od tych drzwiczek, od kominka. On był wykrzywiony, luźny. Chodziło, żeby go usztywnić i podgiąć tak, żeby dociągał do tej całej obudowy, bo był luźny i dosyć duża szpara była między drzwiczkami a całą tą obudową. Tutaj też nie było jakiejś tam większej filozofii, także kombinerkami tam podgięłem i to wszystko. No i na koniec mi się trafiła jeszcze ta klamka właśnie. Tutaj, jak widzicie, no, dość to było krzywo wkręcone, ciężko było wykręcić tą rozetkę, gdzie są ukryte śrubki, ale takim właśnie taką żabką można to złapać, wykręcić.
I tutaj też żadnej jakiejś tam wielkiej pracy nie było. Kwestia, jak widzicie, poluzowanej śruby, odkręconej. Wystarczyło to dokręcić, dociągnąć tą klamkę do drzwi i cała filozofia. Także jak widzicie, tutaj dokręcam i się ładnie dociąga do drzwi ta klamka. No i ta jedna śrubka, ona, nakrętka, śrubka, ona była wyrobiona, krzywo wkręcona. Chociaż w sumie też ona tutaj nie była zbytnio potrzebna, bo były inne. I ona też przeszkadzała przy przykręcaniu rozety, dlatego też może była krzywo rozeta wkręcona wcześniej. No tutaj kombinerkami złapię, po prostu wykręcę tą śrubkę, bo bardziej przeszkadza niż pomaga. No i teraz tu jeszcze dociągnę tak całkiem do tych drzwi, żeby ta klamka nie była luźna. Jeszcze zobaczę z drugiej strony, jest ok. Czyli będzie można teraz założyć rozetkę i tutaj w sumie zrobione. No tutaj jak zwróćcie uwagę też, no ciężko będzie to dokręcić, bo tu już gwint od tej rozetki był przekoszony, także no ciężko było to równo wkręcić. Takie rozetki powinno się leciutko wkręcać, jak jest nowa klamka. No tutaj dość z takimi, że tak powiem, oporami to wszystko szło. Ale to jak się już raz gwint przekosi, to potem jest już problem. I tutaj właśnie tą żabką dokręcam, dociągam, żeby to miało ręce i nogi. No i zrobione. Klamka dokręcona, także to wszystko. Teraz jeszcze niespodzianka na koniec. Zauważyłem właśnie, że w tylnym kole miałem bardzo mało powietrza. Standardowe kopnięcie w oponę, jakby miało coś pomóc, ale tutaj Też jestem na to przygotowany, tylko tutaj schowam swoje narzędzia. Jak widzicie, staram się z powrotem wszystko na miejsca odstawiać, żeby tego, no nie robić sobie bałaganu. No okej, to mamy, to teraz tak. W tych swoich narzędziach też mam taki kompresorek na właśnie z tej serii, na te same baterie, co podpina się. I tutaj do 3,5 bara mogę dopompowywać tym kompresorem. W sumie go kupiłem, nie wiem czemu, no do kół, ale się no generalnie przydaje. Czyli tutaj na wyświetlaczu ustawiam sobie, bo z tyłu mam 3 bary. Tak jak widzicie, no tutaj prawie kapcia całkowitego miałem. Tak jak podłączyłem kompresor, to mi tam pokazało, że miałem jedną atmosferę, jeden bar. Także no, stanowczo za mało, żeby jeździć, a powinno być 3 w tym kole. Czyli tutaj włączyłem i teraz sobie pompuję. Czyli te dwa bary muszę, no dwie atmosfery muszę sobie dobić do tego koła. Tutaj jak się okazało, jak widzicie, jakąś śrubę gwoździa sobie w koło wbiłem. Także musiałem no, jechać do wulkanizatora. No ta śruba trzymała jako tako, to tam popuszczało, ale no mówię, nie będę z tym jeździł. Dopompowałem i pierwszy wulkanizator właśnie, żeby mi to zrobił. No i oczywiście pojechałem, zrobiłem to. No ale tu jak widzicie już mam 2,5 bara, jeszcze pół i będzie 3. To właśnie ten kompresorek na tyle, ile się ustawi, potem on się automatycznie wyłącza. No i mamy 2,9, zaraz 3 i koło napompowane. Także tam spokojnie do wulkanizatora podjechałem. Tego ubytku nie było dużo, bo te powietrze jakoś tam szybko mi nie schodziło w zawrotnym tempie. No ale też nie można tak jeździć. Także to mamy zrobione. Tutaj w sumie jeszcze baterię i ładowarkę to sobie wrzucę na siedzenie, bo <laughs> musiałem zabrać do domu, żeby podładować. Ale generalnie tak to wyglądało z tego dnia.
No, powiem Wam w ten sposób. No, takie drobiazgi były z tą chyba szybą najwięcej było roboty, znaczy szybą, z pleksą, bo to były stałe drzwi. O, także no, tam troszeczkę się pomęczyłem. No i na koniec jeszcze musiałem sobie koło napompować. Będę musiał do wulkanizatora podjechać, bo gdzieś mi powietrze ucieka.
Skręć w prawo w Narcyzowa.
Nie wiem, gdzie się, chyba tam, gdzie śliniłem, tam jakiś kawałek metalu jest, także muszę jechać do wulkanizatora, ale
Za 200 metrów. Skręć w lewo w Narcyzowa. Następnie skręć w lewo.
to już tam po drodze. Dobrze, mam ten kompresorek, to sobie zawsze koło mogę podpompować. No a co do roboty, no zamek to taki sam, no to tam nie było zbyt dużo roboty. Kranu nawet nie pokazywałem, bo perlator był zabrudzony. Także no takie o typowe drobiażdżki się nazbierało i porobić. Także nic jakiegoś tam nadzwyczajnego tutaj nie było do roboty. No ale porobione. Mogę wracać do domu, a raczej <laughs> jechać dalej do pracy. Także ja Wam już dziękuję i do zobaczenia przy następnych robotach.
Skręć w lewo w Narcyzowa.
Jak zawsze. Cześć!